Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie osoby spod znaku wagi. Zrobię dla Was, moi drodzy, dziś horoskop na kwiecień 2020 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc tylko te informacje wyciągajcie, które dla Was pasują, które do Was pasują. Dobrze, najpierw wylosuję dla Was kartę opiekuńczą. Zobaczymy sobie, z jakimi energiami przydałoby się, żebyście popracowali właśnie w kwietniu. Niezależność. Decyduj za siebie. Korzystaj z prawa wyboru. Bądźcie, moi drodzy, decyzyjni. Macie prawo wyboru i decydujcie sami za siebie. Tak ta karta Wam mówi. Dobrze, a teraz już przechodzimy do konkretnego czytania z kart Tarota dla osób spod znaku wagi. Kwiecień 2020, horoskop waga. Och, energetycznie wchodzicie z kartą sprawiedliwości, więc kwiecień zapowiada się u Was. Kwiecień zapowiada się u Was jako taki miesiąc, w którym będziecie rozwiązywać problemy, spory, problemy prawne. Dobrze. Biorę dopowiadającą talię i zaczynamy, moi drodzy. Energetycznie wchodzicie z kartą sprawiedliwości pokrytą kartą trójki denarów, czyli moi drodzy, tutaj te karty mówią Wam coś takiego, że dla niektórych z Was z początkiem miesiąca będą jakieś trudności w sprawach urzędowych pokazywać się. Jakieś nierozwiązane sprawy sądowne, jakieś być może sprawy związane z, moi drodzy, z jakimiś instytucjami właśnie prawnymi. Mogą to być jakieś sprawy związane z policją, no po prostu, moi drodzy, ze wszystkim, co jest związane z administracją, z prawem, z urzędami i tak dalej. Tak wchodzicie, moi drodzy. Niektórzy z Was może po prostu będą czuć w sobie te pragnienie do tego, żeby zacząć sprawiedliwie w życiu działać, żeby być sprawiedliwym, żeby może nie osądzać innych, żeby może oddać komuś sprawiedliwość, tak? Może jeżeli jesteście komuś coś winni, Jakieś pieniądze czy coś, to może będziecie je oddawać, albo jeżeli ktoś jest Wam coś winien, to może Wy będziecie na drogę prawną wychodzić po to, żeby uzyskać tą sprawiedliwość dla siebie. Tak tutaj, moi drodzy, się pokazuje u Was. Zresztą karta sprawiedliwości to jest Wasza energia. Będziecie w swojej energii. Także z jednej strony bardzo ładnie zaczynacie, bo jak się zaczyna miesiąc swoją kartą, to się bardzo ładnie zaczyna. Jakaś sprawiedliwość będzie Wam zwracana, oddawana, moi drodzy. Trójka denarów też mówi o czymś takim, że jakieś fajne zmiany w pracy, fajne wiadomości, jakieś sukcesy, jakieś zadowolenie, jakieś uznanie tutaj się u Was pokazuje, więc naprawdę ładnie wchodzicie, ogólnie wchodzicie ładnie. Jeżeli chodzi o sprawy związane z pracą i z finansami, moi drodzy, tutaj pokazują się jakieś wydatki na dzieci, na dziecko, na młode osoby. W kwietniu będziecie wydawać na dzieciaczki, być może na jedno dziecko, być może na kilka dzieci. Tutaj zwróćcie na to uwagę. Ogólnie ja myślę, że niektórzy z Was będą zaczynać coś nowego. Dla osób, które miały trudności finansowe, które borykały się z trudnościami finansowymi, ja myślę, że kwiecień przyniesie Wam nowe możliwości, nowe początki, nowe zmiany. Będziecie wyruszać po coś nowe, w coś nowe. Będziecie zaczynać nową pracę. Dużo bardzo komunikacji się u Was pokazuje. Jako tako pieniądze macie, jako tako stabilność jest finansowa, więc nie jest źle. Tu karty mówią, że niektórzy z Was będą mieli tą siłę woli w sobie i tą pewność siebie, żeby podejmować jakieś ryzyko finansowe. Jeżeli chodzi o uczucia i o emocje, zadbajcie o równowagę w związku. Zadbajcie o równowagę w związku, bo macie kartę umiarkowania i macie kartę dwójki buław, czyli jakieś dla osób, które są w związkach. Moi drodzy, macie jakieś plany w głowie, macie jakieś pragnienie, żeby coś w związku zmieniać, ale brakuje Wam tej takiej równowagi, brakuje Wam tego takiego spokoju wewnętrznego. Jesteście tacy troszkę może rozchwiani, chcielibyście tych zmian dokonywać, ale czegoś Wam brakuje, troszeczkę się izolujecie, izolujecie się w związku i tutaj karty Wam mówią, nie izolujcie się, rozmawiajcie ze sobą, wyjaśniajcie swoje trudności, swoje problemy, tak? Nie bądźcie tacy samodzielni i niezależni, tylko współpracujcie w tym związku. Tutaj tak karty właśnie Wam mówią, moi drodzy, bo dzięki temu, jak będziecie współpracować w tym związku, zaczniecie rozwiązywać swoje problemy, swoje trudności. Ogólnie ja myślę, że na poziomie uczuć i emocji nie jest źle, tylko karta Wam właśnie zaleca, proponuje Wam, żebyście więcej ze sobą rozmawiali, żebyście uspokajali umysł.
Żebyście dawali od siebie dużo, a wtedy ta energia też do Was powróci, ta pozytywna energia. Tak tutaj, moi drodzy, wygląda. Dla osób, które szukają kogoś do związku, moi drodzy, w kwietniu może być coś takiego, że będziecie z kimś korespondować. Może być coś takiego, że będziecie komunikować się z kimś, ktoś będzie do Was pisał, Wy do kogoś i tak będziecie czuli się oczarowani, zafascynowani. Tak tutaj się pokazuje. Jeżeli chodzi o kontakt międzyludzki, będzie ten kontakt, dość silny będzie. Będziecie komunikować się z innymi ludźmi w kwietniu. I tutaj karty kładą nacisk, zachowajcie w komunikacji umiar i spokój, wysłuchajcie innych, pozwólcie, żeby się każdy wypowiedział. I umiejętnie prowadźcie rozmowy, nie krzykiem, nie zagadywaniem, nie narzucaniem swojego toku rozumowania, tylko normalną rozmową. Co jest u Was w utrudnieniu w kwietniu? Wiadomości. Jakieś wiadomości. Jeżeli oczekujecie na jakieś wiadomości drogą mailową, drogą internetową, jakiekolwiek wiadomości, czy urzędowe, czy od kogoś, to jest to troszeczkę w utrudnieniu. Ta komunikacja jest w utrudnieniu, moi drodzy, i Wasze przemęczenie. Bardzo mocno będziecie odczuwać przemęczenie, zdenerwowanie, taka nieufność w Was będzie, takie odgradzanie się od ludzi, taka gotowość walki, walczenia, bronienia siebie, bronienia tego, co macie, takie poczucie zranienia, to bardzo będzie Wam utrudniać. Ale Wy, moi drodzy, będziecie małymi kroczkami wychodzić z tych trudnych energii i bezsenność. Będzie od Was po połowie miesiąca odchodzić bezsenność, taka beznadzieja. Będzie od Was odchodzić czarnowictwo, jakieś manipulowanie. Osoba toksyczna, osoba, która Wami manipulowała do tej chwili, osoba, która w jakiś sposób trzymała Was na uwięzi, osoba, która Was okłamywała, osoba, która była niefajna energetycznie, będzie od Was odchodzić. I to mi się bardzo podoba. Być może, moi drodzy, mam nadzieję, że się mylę, ale jeżeli Wy w takiej energii byliście i Wy kogoś trzymaliście na uwięzi, Wy kimś manipulowaliście, no to dzięki Bogu tutaj będziecie z tej energii odchodzić. Jakieś kłamstwa, jakieś uwiedzenia, pożądania, manipulowania, toksyczność, nienawiść do kogoś, do czegoś, uzależnienia dla niektórych z Was, to będzie od Was odchodzić. I te czarnowictwo w karcie dziewiątki mieczy, ta bezsenność, ten kryzys, to będzie od Was odchodzić. I co do Was przychodzi?
I co do Was przychodzi, moi drodzy? Niektórzy z Was odżyją na nowo. Niektórzy z Was poczują ten wiosenny dech w piersiach. Niektórzy z Was poczują te piękno, które wokół Was będzie Was otaczać, czyli te listki, te drzewa, które będą puszczać listki na wiosnę. Niektórzy z Was będą cieszyć się z dzieci, z wnuków, z pozytywnych wiadomości, z czyjegoś sukcesu. Niektórzy z Was będą cieszyć się z samego siebie, że udało Wam się wyjść z jakiegoś kryzysu. A inni, moi drodzy, a inni niestety pozostaną w tej dziewiątce mieczy. A niektórzy będą uparci i będą trzymać się bardzo mocno tej swojej bezsenności, bardzo mocno będą trzymać się tego swojego cierpienia psychicznego, bardzo mocno będą trzymać się tego poczucia winy, tego kryzysu. Tutaj się pokazuje i moi drodzy, i niektórzy z Was no, nie będą chcieli wyjść z tej dziewiątki mieczy. Ja tutaj dołożę jeszcze jedną kartę dla jasności sytuacji, ale jakaś kobieta będzie starała się Wam w tym pomóc. Jakaś kobieta będzie widzieć, że Wy bardzo mocno cierpicie, być może Wasza partnerka, być może mama, być może córka, być może ciocia, być może jakakolwiek kobieta. Może to być też mężczyzna. Pamiętajcie, że możecie sobie energię w tarocie odwracać. Energia jest dualna. Moi drodzy, tutaj ktoś będzie Wam pomagał. Ktoś Wam pomoże, żebyście Wy nabrali pewności siebie. Żebyście Wy zaczęli dostrzegać cud życia na co dzień. Pomimo tych trudności, które los nam gotuje od dłuższego czasu, pomimo tego kryzysu. Jakieś pozytywne prognozy do Was będą przychodzić, jakieś natchnienie. I będziecie z tego wychodzić, moi drodzy. Zobaczcie, macie cesarzową i na koniec miesiąca macie cesarzową, czyli faktycznie jakaś wspaniała, dobra duszyczka Wam pomoże wyjść z tego kryzysu i staniecie się niezależni, posiądziecie wiedzę życiową. Niektórzy z Was będą się rozwijać, ten rozwój osobisty bardzo mocno będzie u Was w kwietniu odczuwalny. Wy od dłuższego czasu małymi kroczkami, małe ziarenka zasiewaliście i teraz będziecie zbierać żniwo tego swojego rozwoju bardzo ładnie. Niektórzy z Was mogą dowiedzieć się, moi drodzy, moje drogie panie, panowie, możecie dowiedzieć się, że jesteście w ciąży, tak? Że wasza partnerka, kobieta jest w ciąży i to może Was troszeczkę przybić, bo czasy są ciężkie, być może już dziecko macie albo dzieci macie, ale później dostrzeżecie ten cud, dostrzeżecie tą radość, że to jednak będzie dzidziuś, jakaś cząstka wasza, część wasza.
Coś z Was, coś od Was będzie, tak? Też tak może być, moi drodzy, dla niektórych z Was. Ogólnie ja myślę, że będziecie wychodzić z tych trudności, poradzicie sobie. Bardzo ładnie sobie poradzicie. I koniec miesiąca do cesarzowej, rycerz mieczy. I koniec miesiąca, moi drodzy, pewni, niezależni, stajecie się pewni siebie, niezależni, z ogromną wiedzą życiową, zmysłowi, tacy konkretni, rzeczowi, bardzo stabilni się stajecie i walczycie o swoje. Rycerz mieczy mówi o walce na słowa. Rycerz mieczy mówi o takiej energii, gdzie ja nie pozwolę, żeby ktoś mi rządził. Ja tutaj mam swoje zdanie i koniec. I wy tacy na koniec miesiąca będziecie. Może być, że czasami zranicie kogoś słowem. Może być coś takiego, że czasami powiecie o jedno słowo za dużo i osoba, która jest bardziej wrażliwa niż wy, odczuje to inaczej, gorzej, tak? Zrobi jej się przykro. Ale ja tutaj myślę, moi drodzy, że naprawdę koniec miesiąca pokazuje się u Was, że ta dziesiątka mieczy, te trudności życiowe, te problemy, te kłody rzucane pod nogi będą od Was odchodzić. I Wy, moi drodzy, macie pod spodem talii, z ciekawości zajrzałam, macie kartę siły. I ta karta mówi Wam o czymś takim. Znajdziecie tą siłę wewnętrzną i odwagę do działania. Zaakceptujecie wszystko wokół siebie i będziecie działać. Bardzo silni, mocni, zdecydowani. Będziecie umieć przetrwać nawet najgorszy kryzys, jaki może człowieka spotkać. Dla niektórych z Was to będzie powrót sił witalnych. Dla innych to będzie aktywność właśnie fizyczna. To będzie wdrażanie zdrowego ruchu, zdrowego odżywiania się. Bardzo ładnie, moi drodzy. I karta rady dla Was, szóstka buław. Cieszcie się. Cieszcie się nawet z najmniejszej drobnostki w życiu. Triumfujcie każdego dnia. Czujcie się zwycięzcą. Bądźcie pozytywnie nastawieni do siebie, do świata, do ludzi. Uśmiechajcie się do ludzi. Tak ta karta Wam radzi. I słowo dla duszy, dla Was, moi drodzy, na kwiecień. Zobaczymy sobie, jaka karta Wam wypadnie. Jaką kartę Wam wylosuję. Wypełnia mnie spokój. Jestem jak tafla spokojnego jeziora. Przepiękna karta, moi drodzy. Przepiękna. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo miłości, dużo zadowolenia. Życzę Wam, żebyście odnaleźli w sobie tą siłę wewnętrzną i tą odwagę do działania i żebyście pokonywali te trudności życiowe, moi drodzy. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, pa!